Siemano kochani, oficjalnie ogłaszam, że organizuję casting do mojego najnowszego teledysku, którego premiera odbędzie się już w lutym. Kogo poszukuję? Oczywiście dziewczyn. Dużo dziewczyn, otwartych, odważnych, pewnych siebie, szalonych. Życie jest jedno, więc jeśli chcesz wystąpić w teledysku u Lil Masti, koniecznie wyślij swoje zgłoszenie ze zdjęciami, ze swoim profilem na Instagramie, żebym mogła Ci się przyjrzeć, na mojego maila casting.lilmasti@gmail.com. Pośród wszystkich zgłoszeń wybiorę około 20 dziewczyn, które dostaną szansę wystąpienia w teledysku roku. To jest klip roku, dziewczyny! Twoja szansa na poznanie mnie osobiście i zrobienie przy tym najlepszego numeru. Więcej informacji co do wysyłanych zgłoszeń macie oczywiście w opisie filmu, więc zajrzyjcie, zawrzyjcie wszystkie te informacje w mailu. Zróbmy to razem, kochane! Girl Power! Woo!